Chodzę do Sedlaka, więc to normalne, że biorę udział w innowacjach pedagogicznych, olimpiadach i zawodach sportowych.
Jesteśmy uczniami Sedlaka, więc to oczywiste, że jesteśmy piłkarzykami Zawiszy.
Jesteśmy uczniami Sedlaka, więc to normalne, że
zapisałyśmy się do Strzelca i korzystamy z wirtualnej strzelnicy.
Chodzę do Sedlaka, więc to normalne, że poznaję kulturę wielu państw na dniu języków.
Chodzę do Sedlaka, więc to oczywiste, że mogę wybrać dowolny profil.
Chodzę do Sedlaka, więc to normalne, że korzystam ze sklepiku szkolnego, stołówki, a na przerwach popijam kawusie.
Chodzę do Sedlaka, więc to normalne, że mamy wyjątkową salę na studniówkę.
Chodzę do Sedlaka, więc to oczywiste, że mamy tutaj najlepsze treningi siatkówki.
Chodzę do Sedlaka, więc to normalne, że wszystkie uroczystości i imprezy szkolne odbywają się na sali koncertowej.
Chodzę do Sedlaka, więc to normalne, że jestem członkiem ZHP.
Chodzę do Sedlaka, więc to normalne, że mamy dni tematyczne, na przykład jak Dzień Piżamy.
Zapraszamy do nas!